I prezentujemy sobie teraz gołębia o numerze.
pięć pięć siedemdziesiąt osiem.
Tak jest.
Jest to samiczka. Jest certyfikat wyrobiony. Jest to córka dziewięćdziesiąt osiemnaście, najlepszego gołębia w Polsce w kategorii A i trzeciego w Europie, brązowego medalisty. Razy druga najlepsza roczna oddziału, jedenaście wkładań, dziesięć konkursów. Kapitalnie też i zamkła kategorii A i B. Córka King Konga, mojego super też rozpłodowca. Także z dwóch stron są kapitalne gołąbki. Przepiękna samica, będzie naprawdę samica, kawał dobrej samicy. Budowa.
Jeszcze taki fajny kolor, lekkie centki.
Tak, dokładnie. Na jasnym oku glazera. Tu, to skrzydełko jeszcze pokażemy. Tutaj jeszcze o, rodowód. Najlepsza, druga najlepsza roczna, dziewiąty w ogóle A z oddziału kategorii A. Czołowe konkursy dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, czterdziesta trzecia, czterdziesta czwarta. Także już fajnie się dała jako roczna kapitalnie. jedenaście wkładań, dziesięć konkursów, a u góry wiadomo dziewięćdziesiąt osiemnaście to już nie trzeba przedstawiać.